Odcinek 18 w telegraficznym skrócie, czyli 11 świątecznych strategii cenowych i nie tylko. Strategia pierwsza. Pakietowanie tego samego produktu. Możesz to łączyć 1 plus 1, gratis lub z rabatem, 2 plus 1, 3 plus 1, gratis z rabatem. Kup 6, 12, 24 sztuki i oszczędzaj. Czym więcej klient kupi, tym będzie miał więcej zapasów, co powstrzyma go przed zakupem u konkurencji. Chociaż uważaj, bo nie zawsze zbyt duże zatowarowanie w B2B ma sens. Strategia druga. Pakietowanie różnych produktów. Dodawaj w pakiet to, co się nie sprzedaje, co zalega. Czasami kupiliśmy coś w wyższej cenie i teraz musimy się tego pozbyć. Wskaż cenę za całość, przed i po obniżce. Pracuj na cenach. Pokaż na przykład dużą obniżkę jednego produktu w pakiecie. Jeden produkt, cena niższa na przykład o 75%. W ten sposób pakiet staje się atrakcyjniejszy, albo ten produkt w pakiecie. Strategia trzecia. Zrób zakupy za x złotych i zyskaj. Daj coś gratis, daj zniżkę na dany produkt, sprzedaj dany produkt na przykład za 1 grosz. Strategia czwarta. Bon na następne zakupy. I jest to ulubiona moja strategia. Zamiast rezygnować z marży, obniżać cenę, daj klientowi bon na kolejne zakupy. 20 zł na kolejne zakupy w ciągu 3 miesięcy. Ważne, przypominaj o tym klientowi, aby nie zapomniał. X procent zniżki na kolejne zakupy. Możesz zrobić ograniczenia dotyczące kolejnych zakupów i dać większą zniżkę na zakupy na poziomie 50-70%. Natomiast pamiętaj o tym, żeby klient nie poczuł się oszukany. Strategia piąta. Darmowa wysyłka i dostawa. Zamów za x złotych, aby mieć darmową dostawę i wysyłkę. Co możesz zrobić więcej? Obniż cenę kolejnych towarów w przypadku, gdy oferujesz darmową wysyłkę. Czyli zamów więcej w lepszej cenie. Kolejne towary powyżej danej kwoty zakupowej daj w troszkę niższej cenie. Idziemy dalej. Strategia szósta. Uwaga, promocja. Słowa mają znaczenie. Promocja, wyprzedaż, końcówka magazynu, wyjątkowa cena, bombowa obniżka, okazja świąteczna. Wyróżnij się. Promocja działa, działa i będzie działać, natomiast jeżeli ty słowami zagrasz, będzie to bardziej przyciągało uwagę twojego klienta. Ważna zasada, nie oszukuj. Podwyższanie ceny przed jej obniżeniem jest oszustwem. Są różne sytuacje. Kupowaliśmy nowy towar w wyższej cenie, tylko pamiętaj, chodzi o to, jak będzie czuł się klient. Możemy starą cenę przekreślić i dać nową. Tylko 10 sztuk w tej cenie mogę Tobie, drogi kliencie, zaoferować. Strategia siódma. Pokazuj obniżkę, tak aby była bardziej atrakcyjna. Kupując za 2000 zł, co jest bardziej atrakcyjne? Zniżka 1% czy może 20 zł? 10 zł kupujesz towar, czy zniżka 20% jest bardziej atrakcyjna od zniżki 2 zł? Zastanów się i zastosuj dobrą strategię. Strategia dziewiąta. Tik-tak, czyli ograniczony czas promocji. Promocja kończy się za x godzin i dni. Do wyczerpania zapasów pozostało tyle. Pokaż, jaka cena jest, o ile wzrośnie na x dni.
Albo za x dni, o ile będzie wyższa. Cena obowiązuje tylko w ten weekend, a przed weekendem świątecznym na pewno to się opłaca. Limity zakupowe. Pokaż klientowi, że może kupić tylko x sztuk w danej dobrej cenie. Za inne zapłaci trochę więcej. No i ostatnia, 11. strategia. Zacznij sprzedawać wcześniej niż inni. Efekt świeżości to wyższe marże. Czym więcej ludzi sprzedaje w tym samym okresie, trzeba przyciągać uwagę klienta na różne sposoby. A jeżeli będziesz pierwszy, co zyskujesz? I to był 18. odcinek, czyli 11 świątecznych strategii cenowych w telegraficznym skrócie. Do usłyszenia!